Siemano wszystkim, z tej strony Leszek, jesteśmy w grze Guns, Gore and Canolli. Długo nie nagrywałem, no dosyć sporo czasu minęło, jakiś miesiąc, dwa, półtorej, ale pomyślałem, w końcu warto coś nagrać, wrócić do starego systemu. Wiadomo, teraz są takie czasy trochę cięższe. Ciężko jest znaleźć i czas, i energię do nagrywania. Ja poczekam, aż sobie zombie wybiją. A... No, ogólnie to taki tryb, tryb pracy mam, że jest bardzo ciężko. Praktycznie jak przychodzę z pracy, to jestem bez energii kompletnie. Ale mam nadzieję, że jakoś tam znowu poukładam sobie tutaj to wszystko i znajdę czas. O. Znajdę czas, żeby tutaj e, jakoś tam nagrywać, znajdę czas, energię. No zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Póki co pamiętam, jak się rzuca granaty, jest bardzo dobrze. Tutaj sobie zejdziemy jeszcze na dół, bo tam widziałem, um, brońka jest. Dobra. O, ho, ho, ho. Dobra, ładnie to chwyciliśmy. Tutaj cokolwiek jest, nie ma. Tutaj już czekają na mnie na górze. On nie zauważył granatu nawet. Ale staram się w beczki tutaj trafić ładnie. Znowu nie zauważyłem. O, no właśnie, o to mi chodziło. To już zauważyłem, ale nie zareagowałem odpowiednio szybko. Dobra. Ten zatruje się? Tak, zatruł się. Kurde, nie mogę trafić w balonik. Dobra, trafione. Z celnością jeszcze nie jest źle u mnie, to najważniejsze. Jeszcze jako tako dajemy radę. E, mamy koktajle. O, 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 dobra. Jak do niego się dostać? Bym musiał chyba przeraszować.
You're making me nervous here.
Mm. Mhm. Zaczynamy od początku? No te. Tam nie było żadnego checkpointa.
Coś czuję, że trzeba będzie z inną bronią sobie yy, ruszyć potem, żeby mieć jakąś przewagę. Ładnie, ładnie. Bez sensu tracę tutaj hapsy. Dobra. Yy, na dół po broń. Wybijanko szyby, ale tutaj sobie podejdziemy od góry, rzucimy granatem. Który chyba nic nie dał, no.
When in doubt, just blow the crap out of it.
Mhm. A rzućmy granata. Hm. Poszło lepiej niż myślałem. Dobra. Jeszcze jeden powinien być, nie? Jak widać, niekoniecznie. Dobra, tutaj musimy spokojnie do tego podejść. Dosięgnie to? Niekoniecznie. O, ale tu już weszło.
I bet that's gonna hurt in the morning.
Aha, z tyłu. O, on też kopie. Mm. Nie, nie myślałem, że taki lekki granat mi sięgnie tutaj.
Here, end this molesting.
Ale dobra.
Break his leg.
Musimy się cofnąć. Tak na ryzyko skaczę. Nie no, gościu, chodź tutaj. No chodź, chodź, chodź.
If you didn't want to die, you shouldn't have walked in front of my gun.
No. Przeładujmy.
Who's this guy?
Ładnie. Tam jest zapis.
Mamy zapis. Dobra. O, jest sieczka. Poszło. To był rzut bez sensu. Mhm. Szybkie zombie. Tutaj się kręcą. Dobra, ale tam można wejść. To są podrzędne. O, o. Ej, ej, ej. Ty, one przez sufit rzucają? Dobra. Chodźcie, chodźcie. Dobra. Nie myślałem, że ich rzuty przez sufit przechodzą. Bo ja sam sufitu przeskoczyć nie mogę. Dobra, tutaj musimy się wrócić po brońkę. O nie. Na szczęście otwarta przestrzeń to jest łatwe do zgarnięcia. <clears throat> O, amunicja do tej najnowszej. Mamy już osiemdziesiąt, super. Ale oszczędzamy sobie, ponieważ możemy,
That's some good cannoli.
możemy trafić na, yy, na to, że będzie to jednak ostatni odcinek z tej gry.
Stop trying to bite me, you freaking lunatics!
Zaskoczył mnie ten leżący. Dobra, ale tego można tak łatwo ściągnąć. Jest okej. Dobra. Te można strącić. Dobra. Przydałaby się pożywka. Przeleci przez okno? Nie. Ale coś czuję, że będą spuszczane beczki zaraz.
No i mam nadzieję, że nie będzie zacinek, bo, bo nawet nie nie resetowałem, nie resetowałem laptopa, tylko po prostu y, odpaliłem y, próbne takie nagranie kilkusekundowe i nie było zacinek, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie po dobrej myśli, że będzie wszystko.
I'm selling lead by the kilo nowadays.
O Boże, cacy. No ludzie. Dobra, chodź tutaj, gościu. Musimy oszczędnie do tego podejść. Chyba że olejemy sytuację, idziemy do zapisu. Dobra. E, tamtego dla sportu można zabić? Można, ale niekoniecznie mi się chce. Ale wystopowany. Już niekoniecznie. Dobra, spadł tam gdzieś tam na dół. Nie mój problem. Już tam powinno wszystko wybuchnąć. U. Ładnie to wyszło, bardzo ładnie to wyszło. O.
Don't quit your day job.
To wyszło też bardzo dobrze. Mogę powiedzieć nawet rewelacyjnie. Dobra, klepcie się. Czasem trzeba współpracować z zombiakami. Mhm. Dobry unik. Ale kiepski timing. Sam sobie rzucił granat. Nieźle. Nieźle. Mamy całkiem dobrą sytuację. Gorzej mm, z życiem. Dobra. Jeszcze jeden. Mhm. Teraz nie da się. Kurde. A chciałem ładnie zejść.
Hmm, that's some good cannoli. Join the mafia, meet interesting people, then whack 'em.
Klepcie się.
Dobra. Wracamy do gry. Już nie musimy się męczyć z tamtym rugbystą, więc nieźle. Teraz musimy tylko tych mafiozów porozwalać. Timing. Wow! No to ja go też. Ale mi lutę strzelił fest. I doszliśmy do tego punktu, gdzie... Aha, no, no.
Oh, I'm sorry. I thought the safety was on.
Jeszcze jeden. Mhm. To musimy chyba tutaj... Pokazuję palcem, a wy tutaj nie widzicie. Na to skoczyć? Tak. Ale z tego to można strącić, strącić tutaj. Dobra. Kurde, tutaj też, po obu stronach. Wow. No to mamy lekki problem. Dobra, próbujemy to miganem. Granat.
In goes the flesh, out goes the guts.
Niepotrzebnie marnowałem amunicję, ale tutaj mamy jeszcze uzupełnienie jej. Nie, nie, nie jest aż tak źle. Oj. Jestem za niski chyba na takie strzelanie. Dobra. Mhm, poszło dobrze. Jego można łatwo zheadshotować.
That cost you an arm and a leg. And a head.
No i tutaj jeszcze jeden frędzel. Ale jego można strącić. Dobra. Jeszcze jeden, nie? Dobra, hedzik. Hmm. Dobra, Tommy. Dobra, jeszcze jeden.
To było... O, o, jeszcze jeden. To było perfekcyjne. Amunicja. Masz. Ten też. Dobra. To jest czysty skill. Jest checkpoint.
Get that guy!
No to trzeba będzie wbić tutaj do środka. Dobra. Nie. Nie lubię takich daszków.
Mm, that's some good cannoli.
Dobra, ale jeden zniszczony. W dosyć łatwy sposób.
I'm gonna bust your chops, pal.
Tak to chciałem rozegrać. Zużyłem trochę amunicji, za dużo, ale jakoś poszło. Yy, mołotowy, super. Musiałem przejść na górę. Zmienimy sobie na normalnego pistaka. Wojskowi. Mhm. No to będzie przeprawa. Mm, bierzemy może sobie tą dwururę. Mhm, z rakietongiem. Sięgnie? Skutecznie? Skutecznie.
Give 'em hell, boys.
Wreszcie. Tam jest ukryty. Dwóch ukrytych. Ale przeżyli to. Nie da... Nie będę tego komentował. Dobra, teraz pełne skupienie. Full focus. Boże, co za debil.
Break his legs!
Dobra. Pobijcie się z nim. Hmm. Ja wezmę tą skrzynkę, rozwalę. Bo ja bym miał jakąś drogę ucieczki, ona mi wtedy blokuje ruch. Mhm, wojskowy. Mm-mm. Dobra. Chłoń się.
All right, who's next? Step right up.
Dobra, jest lepiej.
fifty bullets, no waiting. Ah, my next customer. Bravo, boys.
Mhm, gościu z napalmem. Nie doszedł. Mhm. To już leci maszynówka. Wycofał się tylko. Doleci? Nie doleci. Oto lecimy z Tommy Gunem. O Jezu, ja... O, malutko, malutko życie, a tam jest ten, żyćko. Tam jest żyćko. Ehm, rakietnica.
Oh, I can't see anything with this mask.
Mm, po życie, po życie, po życie. Dobra, mam.
That's some great cannoli.
Tam spadnę prosto do nich, nie? Yy, mamy napalm? Mamy. Bijamy się. Ech. Zaraz będą próbowali się wbić tutaj do mnie. Granaty.
Ostrożnie. Dostają po kasku. Ja muszę coś e, wymyślić. Mołotow? Nie. Ale zmusiłem ich do wycofania się.
Beat it, you punks!
Dobra. Jest zapis.
Mmm, that's some good cannoli.
Mój zapis. Mhm. Wojskowi na plecach. Mhm. Szczury. Ej, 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 ej. Nie na mnie. Dobra. Tutaj hedzik.
Here endeth the lesson.
Dobra. E, są szczury, czyli jest trochę problematycznie. Co dalej? Po nogach. Dobra, do maszynówki mam. Ciekawe, czy w tym momencie będą zacinki. Nie dość, że mamy...
Stop trying to bite me, you freaking lunatics! Oh, you're on fire tonight! <laughs>
Mhm. Tutaj mogły być zacinki, bo nawet mi się przycięło. Coś ciekawego jest? Nie ma. Tutaj pewnie można spać, nie? No właśnie. Ale jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia, absolutnie, że tak. Niech sobie spadają na dół. Prawdopodobnie się udało. O. Tutaj szczury. Szczury wytępiły tutaj wszystko.
Ale popatrzmy, jak tutaj likwidują. O, dają radę. Jeśli myślisz, Łepek, że ja do ciebie tak łatwo zejdę, to masz rację.
Oh, I didn't sign up for this.
Dobra. Poszło dobrze. Przynajmniej ten fragment. Ale tego rakietowca prędzej nie było chyba, nie? Tutaj wyskoczą szczury, nie? No to trzeba przygotować się w napalm.
I wish just once I would see a friendly face around here.
Coś jeszcze? Przeskoczmy to. Poszło. Po co będę marnował amunicję, nie? Coś tutaj jest?
Oh, I can't see anything with this mask.
Mm, nie przeskoczę. Muszę górą. Mhm, mhm, mhm. Nie dostanę go tak łatwo. Tommy Gun jest dobry, bo ma mniejsze, niższe ustawienie poziomu broni w porównaniu do normalnego pistoletu, przez co mogę celować lepiej w korpus. Ile mamy już nagrania? Będzie jakieś pół godziny. Wow. Ale spróbujmy... O, do checkpointu. Mamy checkpoint. I sobie zakończymy odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa, pa!